W liście do Efezjan mamy taki no, dość prosty nakaz Pisma Świętego, pewnie podobne znalazłoby się w innych fragmentach. Przeczytam, o co chodzi. To jest czwarty rozdział, trzydziesty drugi werset. Odpuszczając sobie, tam jest nakaz, bądźcie jedni dla drugich uprzejmi, serdeczni i to, o co mi chodzi, odpuszczając sobie wzajemnie, jak i wam Bóg odpuścił w Chrystusie. Nie? Odpuszczając, przebaczając, czyli nie zwracając się z grzechami przeciwko innym, jeśli już te grzechy zostały wyznane, doszliśmy do wspólnoty, no to już nie, nie wracamy do nich, nie rozpamiętujemy, nie wypominamy im ich naszym braciom w Chrystusie czy siostrom. No ale teraz spróbujmy zastosować to do siebie, bo ogólnie co innym czynimy, no to najpierw mamy sobie czynić, nie? Zgodnie z tym, że miłuj innych jak siebie samego, no to tu możemy symetrycznie przełożyć to na siebie. Czy ty sam dręczysz siebie swoimi niepowodzeniami, swoimi grzechami, upadkami, z których już się podniosłeś, już wyznałeś je przede wszystkim Bogu, czyli powiedziałeś, że są przebaczone, są złe i naprawiłeś szkody, wyznałeś, jeśli trzeba, też braciom, ale czy odpuściłeś sobie? Większość z nas jest, można powiedzieć, staje się bardziej sprawiedliwa niż sam Bóg, bardziej taka wymagająca. Tylko w tym momencie warto sobie uświadomić, że stawiasz się wyżej niż Bóg. Ja kiedyś też coś takiego uprawiałem, że już jako chrześcijanin bardzo trudno mi było przebaczyć samemu sobie, kiedy świadomie zrobiłem coś złego, szczególnie jeśli też było w to zamieszanych jakiś inni ludzie, czyli widzieli to ludzie, nie? To później długo się biczowałem z tego powodu. Aż w pewnym momencie odkryłem, zaraz, Chrystus już mi to przebaczył. No to ja muszę sobie przebaczyć. Przebacz i ty sobie.